Kolejny tydzień Adwentu i kolejne obietnice proroków na temat przyjścia do nas Boga. Słyszymy proroctwo z księgi proroka Barucha. Z radością bowiem poprowadzi Bóg Izraela do światła swej chwały, z właściwą sobie sprawiedliwością i miłosierdziem. W różnej sytuacji nas może ta obietnica zastać. Być może niełatwo ją jest jakoś odnieść od razu do siebie. Być może wydaje się, że nie dotyczy ciebie teraz w tej sytuacji, w której jesteś. Może dawno byłeś u spowiedzi i w tym momencie wydajesz się taki odległy Panu Bogu. Może sporo czasu minęło od ostatniej takiej głębszej modlitwy, w której skonfrontowałeś swoje życie z tym, co Pan Bóg ma tobie do powiedzenia. I może wydaje się tobie, że ta obietnica w tym momencie nie jest skierowana do ciebie, że ona ciebie nie dotyczy. Tymczasem Pan Bóg przekonuje, że jest inaczej. Niezależnie od tego, jaka jest ta twoja sytuacja, jak czujesz się wewnętrznie, te słowa skierowane są faktycznie do ciebie. Natomiast rzeczywiście mogą być w naszym sercu różne przeszkody, które jakoś utrudnią nam w otworzeniu się na to Boże przyjście. Słyszymy właśnie w tym czytaniu z księgi proroka Barucha: postanowił Bóg zniżyć każdą górę wysoką, pagórki odwieczne, doły zasypać do zrównania z ziemią, aby bezpiecznie mógł kroczyć Izrael w chwale Pana. Troszkę bardziej szczegółowo ten sam obraz przedstawia prorok Izajasz. Niech się podniosą wszystkie doliny, a wszystkie góry i wzgórza obniżą. Równiną niechaj się staną urwiska, a strome zbocza niziną gładką. Mamy taki plastyczny obraz dolin, gór, wzgórz, równin, urwisk i zbocz. A więc pięć takich przeszkód, którym poświęcimy pięć naszych kolejnych spotkań w naszym otwieraniu się właśnie na przychodzenie Boga, który daje nam dzisiaj obietnicę skierowaną właśnie do Ciebie, niezależnie od tego, jaka jest Twoja sytuacja i na ile jesteś w stanie w to w tej chwili uwierzyć.